forty-seven.
Czterdzieści siedem.
Czterdzieści siedem.
Preparingatrip.
Przygotowania do podróży.
Przygotowania do podróży.
You have to pack our suitcase.
Musisz spakować naszą walizkę.
Musisz spakować naszą walizkę.
Don't forget anything.
Nie możesz o niczym zapomnieć.
Nie możesz o niczym zapomnieć.
You need a big suitcase.
Potrzebna ci jest duża walizka.
Potrzebna ci jest duża walizka.
Don't forget your passport.
Nie zapomnij paszportu.
Nie zapomnij paszportu.
Don't forget your ticket.
Nie zapomnij biletu na samolot.
Nie zapomnij biletu na samolot.
Don't forget your traveler's checks.
Nie zapomnij czeków podróżnych.
Nie zapomnij czeków podróżnych.
Take some suntan lotion with you.
Zabierz ze sobą krem przeciwsłoneczny.
Zabierz ze sobą krem przeciwsłoneczny.
Take the sunglasses with you.
Zabierz ze sobą okulary przeciwsłoneczne.
Zabierz ze sobą okulary przeciwsłoneczne.
Take the sun hat with you.
Zabierz ze sobą kapelusz przeciwsłoneczny.
Zabierz ze sobą kapelusz przeciwsłoneczny.
Do you want to take a road map?
Chcesz zabrać mapę drogową?
Chcesz zabrać mapę drogową?
Do you want to take a travel guide?
Chcesz zabrać przewodnik turystyczny?
Chcesz zabrać przewodnik turystyczny?
Do you want to take an umbrella?
Chcesz zabrać parasol przeciwdeszczowy?
Chcesz zabrać parasol przeciwdeszczowy?
Remember to take pants, shirts, and socks.
Pomyśl o spodniach, koszulach i skarpetach.
Pomyśl o spodniach, koszulach i skarpetach.
Remember to take ties, belts, and sports jackets.
Pomyśl o krawatach, paskach, marynarkach.
Pomyśl o krawatach, paskach i marynarkach.
Remember to take pajamas, nightgowns, and t-shirts.
Pomyśl o piżamach, koszulach nocnych i koszulkach.
Pomyśl o piżamach, koszulach nocnych i koszulkach.
You need shoes, sandals and boots.
Potrzebne ci będą buty, sandały i kozaki.
Potrzebne ci będą buty, sandały i kozaki.
You need handkerchiefs, soap and a nail clipper.
Potrzebne ci będą chusteczki higieniczne, mydło i nożyczki do paznokci.
Potrzebne ci będą chusteczki higieniczne, mydło i nożyczki do paznokci.
You need a comb, a toothbrush and toothpaste.
Potrzebne ci będą grzebień, szczoteczka i pasta do zębów.
Potrzebne ci będą grzebień, szczoteczka i pasta do zębów.